Moja bajkowa choinka. Witam Was bardzo gorąco na kanale Domowe Pasje Anki i zapraszam na choinkowy odcinek. Mam jodłę i zobaczcie, wcale nie jest też taka idealna, bo naprawdę ma i dziury, ma niedoskonałości, ale postanowiłam, że wezmę tą właśnie choinkę, bo zwróciła moją uwagę poprzez to, że miała takie opadające gałązki, a te opadające gałązki bardzo pasują do pierników, do pomarańczy, do takiej bajkowej choinki, jaką chciałam zrobić. I tak naprawdę zobaczycie, jak niewiele potrzeba, żeby stworzyć taką piękną i oryginalną bardzo choinkę, inną niż wszystkie. Mam pięć bombek z Mikołajem, pokazywałam Wam, robiłam te bombki metodą decoupage. Mam tutaj pudełka po przeróżnych lekarstwach, po kroplach, po syropkach i opakowałam je w szary papier. Wzięłam brązowe, nie, nie brązowe, bordowe wstążeczki, takie atłasowe. Szkoda mi było wstążek takich aksamitnych, bo jednak miałam niewiele wstążki aksamitnej, ale tutaj akurat ta wstążeczka do tych prezencików, które powiesiłam na drzewku, te atłasowe wyglądają pięknie. Oprócz pierników zrobionych przez siebie, mam też pierniki toruńskie polukrowane. Fajne są też pierniki takie bez lukru, ale nie mogłam ich dostać. Lubię takie duże serca, czasami można kupić w sklepie i one wyglądają przepięknie na choince. Mam wstążeczki. Dodałam, postanowiłam, że spryskam troszeczkę śniegiem choinkę. Zawiążę wstążki. Tutaj są wstążki z aksamitu. Prezenty mają atłasowe, cieniutkie wstążeczki. I tak samo zobaczcie na gałązkach. Normalnie zawiązałam sobie też wstążki, żeby ta wstążeczka trochę wisiała. I kot przysiadł mi się do lukru, bo to są akurat pierniki lukrowane. Ja patrzę, ja tutaj wyżej sobie ogarniam choinkę, a kotek siedzi i <laughs> zaczyna mi podgryzać pierniki. No dobrze. Wcześniej obgryzały małe dzieci chodzące na czworaka, teraz koty. I mam jeszcze też gałązki, to jest sumak i też wetknę je. Obowiązkowo zawsze u mnie na choince są szyszki. I tutaj naprawdę szyszek jest bardzo dużo, szyszki są i brązowe, i białe. Zobaczcie, mam popsikane śniegiem, mam posypane sypkim śniegiem troszeczkę. Tutaj mam owoce głogu. Ta czerwień jest przepiękna na takiej ośnieżonej choince. Dodałam też na ten śnieg troszeczkę kuleczek styropianowych i ja psikam to lakierem do włosów. Jeżeli nie macie kleju, to lakier do włosów w zupełności wystarczy. I tutaj mam jeszcze Też te kuleczki takie pomarańczowe, piszcie w komentarzach koniecznie, jak one się nazywają. Nie mogę sobie przypomnieć. Mam czerwone kulki, gałązki z głogiem a, i tutaj, no przecież nieraz też na kanale była mowa o tym. Naprawdę powiem Wam, że mam zaćmienie, ale nie mogę sobie przypomnieć. Dajcie znać, piszcie w komentarzu, bo może wiecie, będzie od razu lepiej. Miałam z papieru porobić jeszcze te zielone takie kokardki z aksamitem i niestety nie zdążyłam. I ten, ta ciemna zieleń jest naprawdę takim pięknym akcentem na tej choince. I może dorobię, jak będę mieć czas, może po świętach nawet, bo słuchajcie, nie przeszkadza mi to, żeby sobie dorobić dekoracji i mieć na przyszły rok. To są latarenki, na choince wiszą, nie wiem, trzy czy cztery takie miałam. Bombki tak naprawdę powiesiłam z tyłu dla równowagi i najlepszy numer przy ubieraniu choinki. Miałam, słuchajcie, pomarańcze. Wysuszyłam pomarańcze, miałam ich dużo i nie mogę <laughs> ich znaleźć, ale muszę je poszukać, bo chcę mieć je na choince. Więc choineczkę jeszcze muszę do ściany troszeczkę dosunąć, także muszę teraz już wszystko sobie sprzątnąć, żeby było przyjemnie. Choinkę zawsze co roku przywiązujemy, tak dla wzmocnienia, więc staram się, żeby była tutaj po prawej stronie jest taki sznureczek, staramy się zawsze, żeby przywiązać choinkę jeszcze do grzejnika. Jeżeli macie coś, to naprawdę polecam Wam, bo wtedy choinka się nie wywraca, nawet jeżeli zwierzaki ganiają się w domu. Tutaj powiesiłam dosłownie ze trzy cztery bombki, tak dla równowagi, żeby mi nie przeważały dekoracje i dołożę jeszcze na pewno z tyłu szyszki, bo tak jak mówię, choineczkę i tak będę mieć troszeczkę dosuniętą do ściany. O, i tutaj piszcie mi, co to są za roślinki. No przecież nieraz na kanale e, i wykorzystywałam do wianków i mm, też opowiadałam o tym i nie mogę sobie skojarzyć. Ale nic, zostawiam to już Wam. Ciekawa jestem, jak podoba Wam się choinka, jakie Wy macie choinki w tym roku. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie przysyłać mi zdjęcia swoich choinek na adres mailowy domowe pasje anki siedem siedem małpa gmail kropka com. Ja Wam jeszcze pod filmem napiszę tego maila i może jak zbiorę troszeczkę choinek, to też zrobię filmik, może shortsa, może dłuższy filmik z Waszymi choinkami. Także też będzie mi bardzo miło. I mam nadzieję, że choineczka Wam się podoba. Naprawdę tak niewiele jest na tej choince. Jest Naprawdę mnóstwo szyszek, kilka pudełeczek po przeróżnych lekarstwach, pięć bombek i wstążki. Tak naprawdę tutaj nic więcej dodatkowo nie kupowałam na tą choinkę, także mam nadzieję, musieliśmy ją obciąć, bo oczywiście nam się nie zmieściła, ale nic nie szkodzi. Mikołaje, patrzcie, wyglądają świetnie na choince. Naprawdę, jeżeli znajdziecie fajne serwetki, to warto je też wykorzystywać do takich dekoracji, do takich bombek. Choineczkę już mówiłam, że zawsze warto ją przymocować mocniej. Zobaczcie, pierniki i ozdobione przeze mnie, mam też przez dzieci ozdobione, mam też pierniki kupione, te toruńskie też wyglądają świetnie. Także polecam Wam też zwykłe pierniki, wtedy bardzo łatwo jest je też przebić drucikiem, żeby zawiesić na choince. Mam nadzieję, że Wasze choinki też już są ubrane. Chciałabym Wam życzyć wesołych świąt, radosnych, pogodnych, szczęśliwych. Życzę Wam, żebyście bardzo miło spędzili te święta. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i zabieram się za gotowanie, za sprzątanie, więc takie teraz rzeczy. Ale pewnie jeszcze jutro zajrzę i pewnie jeszcze złożę Wam życzenia bardziej oficjalnie. Dziękuję Wam ślicznie za dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, jak Wam się podoba moja choinka, bo wierzcie mi, że każda choinka jest piękna i wierzę, że Wasze też są cudowne. Dziękuję Wam za dzisiaj. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, lajkowaniu, komentowaniu. Jest mi bardzo miło, że jesteście i że czekacie zawsze na filmiki. Dziękuję Wam bardzo cieplutko i do usłyszenia. Pa, pa!